Kurs Cudów, Rozdział trzydziesty. Nowy początek. Wstęp. Nowy początek staje się teraz punktem skupienia programu nauczania. Cel jest jasny, lecz obecnie potrzebujesz konkretnych metod, aby go osiągnąć. Szybkość, z jaką może się to stać, zależy tylko od jednego: Twej chęci ćwiczenia każdego kroku. Każdy z nich trochę pomoże za każdym razem, gdy spróbujesz go wykonać. I razem kroki te powiodą cię ze snów o osądzie do przebaczających snów i wyprowadzą z bólu i lęku. Nie są dla ciebie nowe, ale na razie są dla ciebie bardziej ideami niż regułami myślenia. Musimy je zatem teraz przez jakiś czas ćwiczyć, zanim nie staną się regułami, podług których będziesz żył. Usiłujemy uczynić z nich w tej chwili nawyki, abyś miał je do dyspozycji, gdy zajdzie jakakolwiek tego potrzeba.